Siemano, ja nazywam się Maksym Zaręba i witam Cię bardzo serdecznie w podsumowaniu miesiąca maja na wszystkie analizy, gotowe analizy na Forex, czyli na pary walutowe, złoto, kruszce, czy indeksy, tak naprawdę na wszystko, co związane z Forexem. Także jeśli jesteś ciekawy, ile mogłeś zarobić w najlepszym przypadku w tym miesiącu, a ile mogłeś zarobić w najgorszym przypadku w tym miesiącu, to koniecznie zostań do końca tego wideo. Peace out! Dobra, już jesteśmy w naszym Excelu, w którym dokumentujemy wszystkie zagrania właśnie z naszej aplikacji, która jest dostępna na właśnie nasz telefon komórkowy. Dostajemy po prostu wszystkie informacje potrzebne do zawarcia transakcji, jak poziom wejścia, poziom wyjścia i poziom zabezpieczenia trade'a. Jedyne, co trzeba zrobić, to tak naprawdę przepisać te zagrania do swojego brokera i cierpliwie czekać też na jakieś informacje od tradera, który podał dane zagranie. Jak możesz zauważyć, w naszym Excelu mamy wszystko udokumentowane, tak jak data, w której mieliśmy dane zagranie, mamy aktywo, na które było podane to zagranie, mamy edukatora, który wysłał to zagranie, czyli po prostu tradera, z którym współpracujemy, jaki był wynik, jaki był jakby wynik pieniężny, no i do tego mamy też linki, jak ktoś chciał po prostu sobie zobaczyć, jak to wyglądało, to wszystko jest tutaj udokumentowane, wygląda to w ten sposób, można sobie też to zobaczyć. Ale podsumowując, w maju łącznie mieliśmy aż 89 analiz, czyli jest to praktycznie 3 analizy na dzień, co jest, nie licząc jeszcze, to licząc weekendy, więc tak naprawdę nie licząc weekendów, to jest to jeszcze o wiele, wiele więcej. Także nie jest to możliwe do zagrania, jakby tu trzeba to powiedzieć, że nie jesteśmy w stanie zagrać wszystkich transakcji, ponieważ jest ich za dużo i niektóre są w nocy, niektóre są wcześniej rano, niektóre są późno wieczorem. Także jest to po prostu mocno takie losowe, natomiast przez to, że prowadzimy statystykę, jesteśmy w stanie stwierdzić, który powiedzmy edukator, który trader daje nam najlepsze powiadomienia albo jest najbardziej zyskowny, jest po prostu najlepszy i też możemy z tego wyciągać wnioski. Natomiast było 89 transakcji w totalu, 8 doszło do naszego poziomu, pierwszego poziomu zbierania zysków, 16 doszło do naszego drugiego poziomu zbierania zysków i tylko 3 doszły do naszego trzeciego poziomu, w którym po prostu to jest nasz ostateczny target. 12 transakcji zostało zamkniętych na 0, 23 zostały anulowane i było aż albo tylko 27 stop lossów, czyli 27 stratnych pozycji. Ogólnie wygląda to w ten sposób, że pod względem wygranych i przegranych było porówno, było 50 na 50. Najlepszym edukatorem w tym miesiącu był chyba Mario, potem był chyba Dawid Piniero i też był tutaj, widzę, że Paulo Vaz.
Czy ktoś tu jeszcze? A, tu jeszcze widzę, że jest Eric Lucas, 1100 i naprawdę, o, no to chyba Eric Lucas był jednak najlepszym, gdyż ponieważ miał tylko 2 stop lossy i 6 wygranych pozycji, z czego 3 były na exicie 2 i 1 był na exit 3, co dało łącznie 1100 dolarów, jeśli gralibyśmy tylko powiadomienia od pana Erika Lucasa. I jak to wyglądało też jakby w ogólnym przypadku, jeśli byśmy zaczynali miesiąc z 1000 dolarów na naszym koncie i ryzykowali na każdego trade'a 100 dolarów, to w najlepszym przypadku, czyli zagrywając nasze entry, poziom wejścia w transakcję i zamykając transakcję na exit 2 albo exit 3, mielibyśmy na koniec miesiąca 3870 dolarów, czyli to byłoby jakby uwzględnione to już jest z tymi tysiącami, tak, z tym tysiącem, także to by było jakieś 2870 dolarów profitu, a w najgorszym przypadku, czyli otwierając transakcję na naszym po prostu entry, a zamykając ją na exicie 1, mielibyśmy 1000 dolarów, czyli po prostu początkowy kapitał, wyszlibyśmy w tym miesiącu na zero. Także jak możesz zauważyć, jest to naprawdę bardzo interesujące. Dużo jest tutaj zmiennych, dużo jest też możliwości zagrania, przez to, że aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób wysyła nam te powiadomienia, przez to no jest ich sporo, ale też można wyciągnąć z nich fajną statystykę. Także jeśli Ty jesteś ciekawy, jak to wszystko działa, jeśli też chciałbyś może przejrzeć sobie tego Excela sam, powchodzić sobie w te wszystkie linki, zobaczyć, jak to wyglądało statystycznie u każdego tradera, to odezwij się do osoby, która pokazała Ci to wideo i ona już ze wszystkim Ci pomoże. Także to jest tyle ode mnie. Ja nazywam się Maksym Zaremba i życzę Ci miłego dnia. Trzymaj się, cześć.